Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszej gazetce Lidla. Oczywiście działom poświęconym narzędziom marki Parkside. Nie tylko Parkside, ale gazetka Lidla nastawiona jest na takie już narzędzia czy sprzęty ogrodowe. No ewidentnie dla Lidla już powoli zbliża się jesień. Będą ciekawe faktycznie sprzęty. Będą m.in. akumulatorowe nożyce, będą niepozorne okulary takie ogrodnicze, dmuchawa do liści, będą wszelkiej maści nożyce do żywopłotu, w tym takie ciekawe teleskopowe, będzie ostrzałka do łańcucha i będzie wiele innych sprzętów, które omówię później. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał i motywuje zresztą do dalszych działań, że tak powiem, w tym temacie. Na wstępie, Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, że myślę, że w końcu uporałem się z problemem z dźwiękiem wszelkiej maści, ponieważ miałem problemy z mikrofonem, były szelesty, był niewyraźny dźwięk, ale był też problem z muzyką, za głośną muzyką i tu od razu trochę się wytłumaczę. Po aktualizacji programu po prostu muzyka, którą podkładam, nagle dźwięk był jej podniesiony jakoś tak nienaturalnie, pomimo że nie zwiększałem ustawień, ale myślę, że się już z tym uporałem. Korzystam z nowego mikrofonu, nie jest to żadna reklama, ponieważ zakupiłem go za własne pieniądze. DJI się nazywa ten mikrofon. Dajcie znać w komentarzach, jak mnie w końcu słychać, czy jest poprawa jakości, bo bardzo jestem ciekawy w odbiorze, jak Państwo to odbierzecie. Ale dobra, nie przedłużając, zaczniemy. Zaczniemy, bo gazetka obszerna, pojawiają się nowe sprzęty, albo inaczej mówiąc, które dawno nie były pokazywane przez Lidla czy Kauflanda, jeżeli chodzi oczywiście o sprzęty Parkside'a. I w pierwszej kolejności mamy tutaj 2400 watów o mocy rozdrabniacz nożowy. Rozdrabniacz nożowy, cóż takiego to jest? Jest to taki sprzęt, mianowicie widzimy tutaj na załączonym obrazku, nadający się do rozdrabniania ściętych roślin, zarośli, krzewów i gałęzi maksymalnie do 40 mm średnicy. Posiada zbiornik pojemności 45 litrów, moment obrotowy tego sprzętu 12 Nm. Przecena według Lidla sięga 100 zł i po przecenie kosztuje ten rozdrabniacz 299 zł.
Co ciekawe, posiada dwa noże obrotowe. Tutaj producent podaje, że są wysokiej jakości, wykonane z twardej, specjalnej jakiejś stali. W zestawie mamy przepychacz, no to widzimy tutaj to czerwone. Mamy worek zbiorczy i jakieś klucze, nie klucze tego typu. Ciekawy jestem, jak sobie poradzi. No na pewno nie do jakichś grubych gałęzi, zresztą podano 40 mm max. Jak to będzie? Myślę, że no ciekawy jestem. Generalnie te rozdrabniacze zazwyczaj mi się kojarzą z takimi solidnymi, ogromnymi maszynami, znacznie większymi, o tak bym to powiedział. Tutaj za 299 zł. Idziemy w prawą stronę, już mamy takie akcesoria bardziej, które nam się bardziej użytkowe, bym powiedział. Worek lub zestaw dwóch worków ogrodowych, odpornych na promieniowanie UV i warunki atmosferyczne za 14,99. Mamy również linę wielofunkcyjną, 30 metrów tej liny za 19,99. Na dole zaś za 99 zł mamy kompostownik ogrodowy 300 litrów. Też podano, że odporny jest na działanie czynników atmosferycznych. Jeżeli chodzi o wielkość, no bo to jest istotne, 69 na 69 na 79,5 cm. Posiada również zamkniętą obudowę sprzyjającą kompostowaniu i, jak podaje producent, minimalizuje rozprzestrzenianie się zapachów. Po prawej stronie takie niepozorne zdjęcie, bo na początku nie wiedziałem, co to w ogóle jest, jak się przypatrzyłem. Dotyczy to plandek. Jest to plandeka lub zestaw dwóch plandek uniwersalnych. Jak każdy ma działkę, nie działkę, ogródek, to te plandeki się przydają, wszyscy wiemy o tym. I tu mamy do wyboru zestaw dwóch plandek o wymiarach 2 na 3 metry lub jedną plandekę, trochę większą oczywiście, 3 na 4 metry za 29,99 w zestawie sznurki do mocowania. Ma być ta plandeka wodoodporna i odporna na rozerwanie materiału. 29,99. Idziemy dalej. Tu mamy akumulatorowy sekator 4-woltowy. Oczywiście akumulator jest tu wbudowany. W zestawie mamy kabel USB typu C, czyli po prostu nie mamy stricte takiej ładowarki. Co ciekawe, w zestawie mamy klucz płaski, klucz z gniazdem, a rzeczowy sekator nadaje się do cięcia pędów o grubości 14 mm, do 14 mm grubości. No niewiele, powiem szczerze, nie podałem jego ceny, 79,99.
Tutaj mamy jakieś medale, certyfikaty, tu się Parkside tutaj chwali jakimś numerem 1, jeżeli chodzi o narzędzia w Europie. Nie sprawdzałem źródła, na jakiej zasadzie jest to wydany certyfikat i czego dotyczy, nie wiem. Idziemy dalej. Widzimy tutaj panią, widzimy w okularach ochronnych i mamy takie właśnie za 19,99 okulary ochronne, elastyczna taśma z regulacją rozmiaru. Są trzy wzory. Powiem Państwu, że to też niepozorny sprzęt, ale jednak przydatny. Zazwyczaj mamy w ofercie takie okulary bardzo takie minimalistyczne, bym powiedział, kawałeczek plastiku, szlifujemy, nie szlifujemy. Zawsze mimo wszystko ten kawałek elementu niechcianego może nam do oka mimo wszystko wpaść. Natomiast tu mamy okulary może estetycznie przypominające okulary narciarskie bardziej, no ale na pewno bardziej zabezpieczające nasz wzrok przed niechcianymi jakimiś odpadkami, czy piłkami metalu, czy w tym wypadku jakimiś gałęziami, nie gałęziami. 19,99, no dla bezpieczeństwa myślę, że warto by coś takiego zakupić. Natomiast bardzo tu schowano sprzęt taki jak elektryczne nożyce do żywopłotu, 450 watów. No zasilano oczywiście z gniazdka elektrycznego. Ja nie lubię sprzętów tego typu zasilanych z gniazdka, natomiast do niewielkich ogródków, niskich żywopłotów myślę, że jak najbardziej mogłyby się nadać. Przede wszystkim jeżeli chodzi o elektryczne nożyce, czyli sprzęty zasilane z gniazdka, no charakteryzują się tym, że są lekkie, lekkie w porównaniu do swoich odpowiedników, czy to spalinowych, czy to zasilanych z akumulatorów. I cena bardzo niska, no bo 99 zł, no nie możemy tutaj wskazywać, że to jest cena wygórowana. Nie powiedziałem parametrów technicznych. Maksymalna średnica gałęzi do cięcia tych nożycy do żywopłotu to 12 mm, a długość cięcia 46 cm. Myślę, że tak jak najbardziej prawidłowo bym powiedział, a zwłaszcza w tym przedziale cenowym, bez dwóch zdań. Poniżej mamy już sekatory, nożyce ręczne. Musimy troszkę się pomęczyć. W cudzysłowie 14,99 mamy do wyboru kowadełkowy taki sekator ręczny. Lidl tutaj nam wyjaśnia, że kowadełkowy to znaczy, że nadaje się do cięcia twardych elementów. Nożycowy to oznacza idealny do cięcia kwiatów i przycinania krzewów, a nożyczki no to do domu i ogrodu. I każdy z tych sprzętów, czy to sekator, czy te nożyczki firmy Parkside kosztuje 14,99, ale mamy konkurencję marki Fiskars, dobrze wszystkim znaną Fiskars. I tu mamy sekator nożycowy Fiskars, 39,99, a więc ponad dwa razy droższy od odpowiedników marki Parkside. Jeżeli chodzi o Fiskarsa, nadaje się do cięcia gałęzi lub pędów o średnicy do 20 mm. Mamy kolejną stronę. Pan tutaj dmuchawy używa, dmuchawy to właściwie jest to odkurzacz z dmuchawą do liści, tak się precyzyjnie nazywa. Zasilany z gniazdka elektrycznego, seria zielona Parkside, moc 2600 watów. Cena, powiem Państwu, za taki sprzęt, no też moim zdaniem bardzo niska, 99 zł, 3 lata gwarancji. No i cóż ten odkurzacz z dmuchawą nam oferuje? Otóż jest to urządzenie 3 w 1, tak przynajmniej podaje Parkside. Dmuchawa, odkurzacz do liści i rozdrabniacz. Jeżeli chodzi o rozdrabniacz, on rozdrabnia, zmniejsza objętość liści, inaczej mówiąc w stosunku 10 do 1. Łatwe zbieranie liści dzięki dużemu otworowi wlotowemu, tak napisano. Worek o pojemności 34 litrów. Nie podano również takiego bardzo sprytnego i pomocnego tutaj fragmentu tego sprzętu, a więc tych kółeczek na dole. Jest to raczej standardem w tego typu sprzętach. Zwróćcie Państwo uwagę na dole, nie trzeba tego dźwigać, tylko na tych kółeczkach poruszamy ten sprzęt po podłożu. 99 zł. I dochodzimy do, uważam, że myślę, że niezbędnego sprzętu, jeżeli chodzi o sprzęt do pielęgnacji wysokich żywopłotów, przycinania drzew czy przycinania wysokich krzewów, mianowicie nożyce do żywopłotu z teleskopowym trzonkiem, zasilane z gniazdka niestety elektrycznego, moc 710 watów, ale tutaj wysokość robocza tego sprzętu to, uwaga, maksymalnie 3,5 metra. Zdecydowanie dużo. Średnica gałęzi maksymalna 15 mm. No mogłoby tu być troszkę lepiej. Posiada ten sprzęt aluminiową rurę z elementem przedłużającym i wydłużenie tutaj sięga 60 cm, około 60 cm i nie podałem ceny. Cena tego sprzętu to 229 zł, 3 lata gwarancji. No słuchajcie Państwo, jeżeli, tak jak mówiłem na wstępie, posiadacie wysokie przykładowo żywopłoty, zamiast gdzieś męczyć się z drabinami, nie drabinami, po prostu stoimy sobie na własnym trawniku i przycinamy nawet wysokie żywopłoty. Bardzo ciekawy sprzęt, nie miałem okazji testować, ale samo założenie uważam, że no powiedzmy genialne, bym to nawet nazwał, 229 zł.
I będąc w tematyce prac na wysokości, o tak bym to powiedział, za cenę 79,99 mamy teleskopowe nożyce do przycinania z piłą. One już kiedyś się pojawiały. Posiadają dwie nasadki, nożyce do przycinania ze zwiększającym moc systemem ciągnięcia liny dźwigniowej i brzeszczot z hakiem do ciągnięcia. Dwa narzędzia do cięcia wysokiej jakości stali węglowej do gałęzi lub grubszych odnóg, tak napisano. Co ciekawe, tutaj widzimy taki właśnie taką linkę dźwigniową, jakiś taki system, że po prostu dzięki temu, że będziemy ciągnąć tą linkę, zwiększa się moc po prostu tego cięcia, bym tak to inaczej napisał. Co do długości brzeszczotu 30 cm. Jeżeli chodzi o element teleskopowy, tutaj mamy do 2,6 metra, precyzyjnie mówiąc 2,65 m. Maksymalna średnica cięcia brzeszczotu 60 mm. Cena niespełna 80 zł. Idziemy dalej, no bo w ogrodzie nie może zabraknąć takich teleskopowego sekatora, w tym wypadku już precyzyjnie nazwanego kowadełkowym. No, duży sekator po prostu ogrodowy, tak byśmy to wprost powiedzieli, nie używali aż takiej terminologii bardzo, bardzo specjalistycznej. 49,99, słuchajcie, element teleskopowy, bo tu się wydłuża od 64 do 85 cm, a maksymalna średnica cięcia to 40 mm, czyli porządny, duży sekator, tak bym to powiedział. Nadaje się do gałęzi drzew, krzewów oraz bylin. Niespełna 50 zł, no w każdym ogrodzie taki sekator powinien być. I za tą samą cenę, tam był sekator, a tu mamy nożyce do żywopłotu, tym razem też z wysuwanymi teleskopowymi rękojeściami, tak bym to powiedział. Już nie nadają się do prac na wysokości, może nadają się, ale trzeba tutaj stosować przykładowo drabinę. To są po prostu zwykłe takie ręczne teleskopowe nożyce do żywopłotu. 50 zł niespełna bez jednego grosza, grubość cięcia do 6 mm, a ramiona teleskopu rozwijają się tutaj w granicy od 62 do 77 cm.
Idziemy dalej. Po prawej stronie za 99 zł mamy elektryczną oszczałkę do łańcuchów, moc 85 W, średnica tarczy maksymalnie 104 mm, grubość ściernicy 3,2 mm. Otwór tarczy podano, że 22 metry, oczywiście błąd, tu pewnie milimetry chodzi, z dwóch zdań nie dodano M. Narzędzie specjalistyczne, co jakiś czas pewnie się przyda, ale przynajmniej w większości z nas myślę, że użytkowane byłoby bardzo rzadko i sporadycznie. Na dole zaś mamy przedłużacz bębnowy. Ciekawy, zastanawiałem się nad nim właśnie. Cena to 79,99. Z czym ta ciekawość, dlaczego mnie zainteresował? Długość przewodu 10 metrów. Widzimy 4 gniazdka wtykowe z termicznym zabezpieczeniem przed przeciążeniem i samozamykającymi się składanymi pokrywami. To też standard, tutaj nie ma o czym mówić. Pytanie, jak gruba średnica jest kabla, tutaj jest podstawowe pytanie, tego nie podano. Natomiast jeżeli byłby dobrej jakości faktycznie, to cena jest bardzo rozsądna, 79,99 za 10 metrów. Klasa wodoszczelności IP44 i sprawdziłem tą klasę, no to tu szału w ogóle nie ma. Jest to zabezpiecza przed ciałami stałymi o średnicy większej niż 1 mm, na przykład druty, śruby, jakieś rozbryzgi wody i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nie mówimy tutaj o jakimś zabezpieczeniu całkowicie przeciw zalaniem. Absolutnie nie. IP44 taka podstawowa ta klasa wodoszczelności, także uważajcie na to, to nie możemy zostawiać takiego przedłużacza na pewno na zewnątrz, gdy pada deszcz. Absolutnie nie. Natomiast już ostatnim sprzętem za 19,99 oferowanym w najnowszej gazetce Lidla jest piła do gałęzi z futerałem przypinanym takim do paska, trzy kąty cięcia z możliwością składania i blokady. Są dwa warianty, długość brzeszczotu 20 cm, 19,99. I to by było na tyle, Szanowni Państwo, w tej najnowszej gazetce Lidla datowanej od 30 sierpnia 2025 roku. Widać, że już Lidl szykuje sprzęty, narzędzia już tak ogrodowe, takie jesienne, no takie ewidentnie wskazuje na porę roku i porę prac ogrodowych, bez dwóch zdań. No tak zawsze te sklepy wyprzedzają troszkę porę roku. Natomiast ciekawe sprzęty, jak najbardziej, mówię, zaskoczyło mnie na pewno cenowo przede wszystkim, bardzo racjonalnie Wycenione, czy te nożyce do żywopłotu za 99, czy ten odkurzacz z dmuchawą do liści też za 99 zł. Jeżeli nie zdecyduję się kiedyś na akumulatorową wersję, to na pewno sobie taką sprawię. Dobra, to tyle. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, jak ten mój mikrofon się sprawuje, czy mnie lepiej słychać, czy nie ma trzeszczeń, bo mówię, taki nowość dla mnie. Pierwszy raz go używam, film nagrywam pierwszy raz z tym mikrofonem. Dajcie proszę znać, jak to wyszło. Jestem bardzo ciekawy. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!